Kruk, pierwsza odpowiedź i już właściwie następna osoba może zgłaszać się z kolejną propozycją. Wszystko zależy od was. Tak naprawdę w każdej chwili tutaj można zgłosić się do mnie. My przez cały czas, jak tutaj widzicie, będziemy przyjmować różne pomysły. Być może już następny okaże się tym za tysiąc złotych. Tak więc już w tym momencie właściwie nie ma co tracić czasu, tylko już proszę podać mi następną propozycję, następne rozwiązanie, które przychodzi ci do głowy. Dodajemy tylko trzy literki, czyli wiemy na pewno, że zaczyna się słowo na literkę K. I wiemy na pewno, że jest z czterech liter zbudowane. Yy, czyli można powiedzieć, że ten, ten, ten zbiór tych słów nie jest wcale jakiś specjalnie duży, szczególnie, że ograniczamy się raczej do takich popularnych, łatwiejszych słów. Yy, nie wyszukujemy jakichś dziwnych, yy, mało znanych słów. Tak więc kruk to była bardzo dobra propozycja. Tutaj się zgodzę, że spokojnie mogło to być w kopercie. No ale akurat to nie jest rozwiązanie. To szukamy dalej. Halo, halo? Witam serdecznie. A co pani proponuje?
Y, Witam. Y, A może to jest kasa?
Kasa, byłoby dobrze, bo tysiąc złotych czeka, ale nie, nie kasa. Chociaż kasa może jeszcze będzie. Proszę się zgłosić jeszcze raz. Kto wie, kto wie. Kasa. Zawsze mile widziane słowo w tym programie. No dobrze, to w takim razie kolejne hasło zapisane. No i myślimy, do trzech razy sztuka. Co sprawdzimy? Może akurat, słuchajcie, ja nawet odłożę ten pisak, może akurat to już będzie to, może to będzie słowo z koperty. Czyli nie kruk, nie kasa. Co jeszcze? Trzy literki trzeba dodać do literki K. Tak, żeby powstało nam czteroliterowe słowo. Co to może być? Proste słowa, czyli zarówno um, kruk, jak i kasa spokojnie są takimi propozycjami, które mogłabym umieścić w kopercie, tak powiem między nami. Dzień dobry. Halo, halo, witam. Witam serdecznie, jesteś już z nami. Halo, witam. To powiedz mi, jakie jest rozwiązanie? Co to za słowo?
No wiem, kura.
Kura. Też jeszcze nie, jeszcze nie, ale też bardzo fajna propozycja. No to zapiszę też, żeby tutaj się nam nie powtórzyło. Kura, dobrze, mamy kura. Czyli tak, na razie trzy słowa. Też śledźcie to, co ja zapisuję na tablicy, bo to też nas naprowadza. Słuchajcie, to są wszystko bardzo fajne podpowiedzi, czyli mamy kruk, kasa, kura. Co jeszcze? Z takich łatwych słów czteroliterowych, z czego pierwsza literka to jest K, to co by nam jeszcze tutaj pasowało? Zastanów się przez chwilkę. Tylko trzy literki dodajemy. No na pewno, na pewno któraś z tych liter to będzie samogłoska. Halo?
Halo?
Witam serdecznie. Co jest w kopercie?
Kult.
Jeszcze raz proszę.
K U L T.
Kult. Też nie, też nie. Czyli tak troszeczkę trudniejsze słowo, ale też mogło być, mogło być w kopercie. Nie to niestety. Kult, czyli też zapisuję, żeby się nam nie powtórzyło. Kult. Bardzo dobrze, że przeliterowałeś. Słuchajcie, bardzo dobrze, że tak robicie w momencie, gdy mamy jakieś wątpliwości. Zawsze wtedy mamy pewność, jakie to słowo. No w końcu chodzi o tysiąc złotych, więc naprawdę spore pieniądze. Czyli tak, nie kruk, nie kasa, nie kura, ani nie tysiąc złotych. To jest to, to już jest właśnie to, więc ja już pokazuję. To jest to rozwiązanie.
Widzę, że pani za nie mówiła, ale to jest słowo za tysiąc złotych, więc gratuluję bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, to w takim razie zmieniamy zasady teraz, więc to już tutaj wraca. Więc od tej pory nie płacimy pięćdziesiąt złotych za każdy nowy wyraz, wyraz, a nagrody w tym konkursie będą wyznaczane nie przeze mnie, słuchajcie, przez was. Dlatego, że to wy decydujecie, kiedy bankomat się zatrzyma. Więc w tym momencie bankomat zacznie wypłacać pieniądze. Ja już teraz powiem, uwaga, trzy, dwa, jeden i start. Uruchomiłam bankomat i on wypłaca nagrodę dla następnej osoby. Czyli w momencie, gdy pojawi się kolejna osoba z następnym wyrazem, dostanie tyle pieniędzy, ile uzbiera się w naszym koszu. A zwróćcie uwagę, że tutaj ym, całkiem ciekawe te nominały się pojawiają, dlatego że pięćdziesiąt złotych jest wypłacane tutaj już czwarte chyba z kolei. A choć, czyli już w tym momencie około dwieście złotych zamiast tych pięćdziesięciu. Ja myślę, że taki interes to jak najbardziej mogliśmy ubić. Czyli zastanawiamy się, co jeszcze. Kiść. Pamiętacie, to kiść to było to słowo, które pojawiło się w kopercie, więc gdzieś tam sobie je dopisujemy do tych, które już były. I, i popatrzcie, mamy jeszcze kruk, kasa, kura i kult. Jakie jeszcze czteroliterowe słowo zaczynające się literką K jesteś w stanie szybciutko wymyślić? Słuchajcie, te pieniądze myślę, że nie będą się zbierały bardzo długo, dlatego że wy naprawdę bardzo szybko macie te pomysły. Więc dobrze by było być tą pierwszą osobą. No właśnie, bankomat, stop! Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jakie słowo podasz?
Y, Krew.
Krew. Może być, może nie najsympatyczniejsze, <laughs> ale może być. I sprawdźmy, ile wygrałaś. Więc tak, już widzę stówkę, dwie stówki, trzysta złotych dla ciebie za hasło krew. Bardzo serdecznie gratuluję. Bankomat wystartował. Krew, zapisuję. I za krew mieliśmy tutaj trzysta złotych. Brawo. Zobaczymy, ile będzie za kolejne słowo, za kolejne rozwiązanie. Ja znowu sobie podchodzę do bankomatu, żeby zobaczyć, ile tu już mamy. A tu już myślę, że jest bardzo sympatyczna suma, o wiele wyższa niż to, co wam proponowałam jako gwarantowaną taką sumę za nowe hasło. Więc już w tym momencie mogą się pojawić osoby, które mają pomysły, tylko to mogą być wyłącznie osoby pełnoletnie. Słuchajcie, myślimy, mamy krew, mamy kult, kura, kasa, kruk, kiść, też takie coś było. Więc jeszcze jedno słowo, co? K, a potem literka, a potem jeszcze trzy literki. Może jeszcze raz przypomnimy, żeby nie pomylić tych słów. Kruk, kasa, kura, kult, krew i pamiętajcie też o haśle kiść, bo to było rozwiązanie też naszego konkursu. Co jeszcze? Kto ma już jakiś pomysł? Czyli no, niby proste zadanie, a jednak, o właśnie, stop bankomat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie hasło podasz?
Klon.
Może być klon, jak najbardziej, czyli bankomat sobie startuje, a ja ci liczę, że masz dwieście pięćdziesiąt złotych. Bardzo serdecznie gratuluję i już zapisuję też to hasło. Klon, czyli nie powtarza nam się już to hasło, zapłaciłam, a dokładnie zapłaciłam dwieście pięćdziesiąt złotych.
Więc popatrzcie, różne sumy się będą tutaj pojawiać. Tak naprawdę zależy tylko wyłącznie od was, jakie sumy będą wypłacane przez bankomat. Ale jedno jest pewne, warto się spieszyć, dlatego że zawsze może pojawić się ta druga osoba, która też coś wymyśli, która też powie, jakie hasło jeszcze pasuje. Dobrze, zastanawiamy się. Cztery literki. Dokładnie, ani mniej, ani więcej i na pewno słowo na K. I też nie klon, bo takie już mieliśmy. Dopisujemy sobie gdzieś tam do listy. Tutaj nam nagroda cały czas rośnie, te wszystkie pieniądze, które już są w koszu. O, teraz kolejna pięćdziesiątka. To już jest nagroda gwarantowana. Kto jest gotów? Tutaj szybciutko, żeby jednak nie było czegoś takiego, że masz coś przygotowane, a ktoś cię uprzedzi i